Strzałeczka, dzień dobry, witam na kanale Okiem Janusza. Zgodnie z tym, co wam powiedzmy, że obiecałem ostatnim razem, jesteśmy w pokoju. Wspominałem ostatnio, że chciałem zrobić taką, powiedzmy, że prezentację, jak e, przygotowuję oświetlenie do sesji, powiedzmy, że portretowej. Jako że nie chcę, żeby ten, żeby ten odcinek też trwał Bóg wie ile, tylko w miarę treściwie jak ostatnim razem, to po prostu muszę przejść do sedna. Sesja w zbroi samurajskiej, którą ostatnio widzieliście, ta pseudo-mini sesja, została wykonana właśnie w tym pomieszczeniu, tutaj, e, przy użyciu koca, na którym siedzę, jednego ze świateł, które mam za sobą, to znaczy światła LEDowe, R G B, które można, e, którymi można sterować e, pod względem natężenia światła i e, temperatury i koloru oświetlenia, oraz przy użyciu pseudo softboxa, który stanowił moje główne światło do, do tamtej sesji. Jest to pseudo softbox, który <laughs> wykonałem właściwie do celów demonstracyjnych i żeby pokazać, że naprawdę niewiele wystarczy, żeby wykonać takie zdjęcia. Znaczy, to nie są Bóg wie jakie zdjęcia, ale wielu z Was się podobało i doceniam pozytywne, pozytywne słowa. Do sedna. To śmieszne coś było głównym, e, głównym oświetleniem. Uwaga, bo rypnie. Daje czadu. Także wykorzystałem ostatnim razem tego pseudo softboxa, jedno z tych świateł, które jest za mną, w tonacji pełnoczerwonej i to było tyle. Za sobą miałem, tak powiedzmy, że tak jak w tej chwili ramówkę, widzicie to, e, widzicie to niebieskie światło na mojej twarzy. Tamto światło czerwone miało na celu właśnie zaznaczyć kontur, przyświecić mi tak jakby od pleców. Jako że pomieszczenie jest krótkie, a używałem tego oto długiego obiektywu, to po prostu nie, powiedzmy, że nie bardzo mogłem się wyrobić z kadrem, to znaczy, żeby objąć siebie bardziej. I w związku z tym też nie mogłem odsunąć siebie od tak jakby od backdropu, to znaczy od mojego tła. Nie mogłem po prostu siebie od, tak odseparować od tego koca, żeby y, to światło, które padało na mnie, to czerwone, nie było aż tak intensywne. No i ten pseudo softbox, to oświetlenie główne służyło oczywiście do podświetlenia głównych tak jakby rysów. To było moje świat-, światło uderzające pod kątem mniej więcej czterdziestu pięciu stopni, zarówno y, od góry, jak i od boku, czyli na wprost powiedzmy O czterdzieści pięć stopni i też od góry też czterdzieści pięć stopni. Mniej więcej w tej chwili mam tutaj y, światło tak samo ustawione, no powiedzmy. <laughs> W bardzo podobny sposób w każdym razie w tej chwili światło ustawione. I miało właśnie na celu zaznaczyć, powiedzmy, że takie, nie wiem do końca jak te rysy się nazywają, ale w każdym razie chodzi o, o właściwie te, te cienie na twarzy, to znaczy żeby, no tutaj może są ostre, bo to nie jest miękkie światło w tej chwili, mam tutaj gołą żarówkę, więc nie wygląda zbyt ładnie. Sorry za to. Tamte zdjęcia w zbroi miały być takie ciemne. To nie chodzi o to, że wyszło mi za ciemne, tylko miało być ciemne. Miały, nie wszystko miało być widoczne. Taki zabieg artystyczny, powiedzmy. Dobra, mając to za sobą, ogarnijmy temat oświetlenia tak w skrócie. O co chodzi z tymi, z tymi cieniami, światłem miękkim, ostrym i te sprawy. Słuchajcie, dla szybkiej demonstracji yy, użyję tej oto właściwie rękojeści miecza i dwóch różnych źródeł światła, jednego ostrego i jednego miękkiego, żebyście zrozumieli mniej więcej, jak działa softbox. To znaczy jaki daje efekt i dlaczego po prostu się go wykorzystuje. W tej chwili widzicie rękojeść yy, wyłącznie z, powiedzmy, że światłem, które dobiega tak jakby z otoczenia. Teraz doświetlę tę, tę rękojeść światłem ostrym i małym. Im większe światło względem obiektu, tym tak jakby jest miększe. A im mniejsze, tym światło jest po prostu ostrzejsze. No i teraz użyję małego światła, to znaczy latareczki z, te, z telefonu. Patrzcie, jaki będzie rezultat. Zwróćcie uwagę w tej chwili na cienie, to znaczy co się dzieje tak jakby za mieczem. Wszystko jest ostre. A teraz zobaczcie sobie, co jak zmienię na większe źródło światła i większe źródło światła, bo to będzie ten pseudo softbox, który pokazywałem wam wcześniej. Spójrzcie na cienie w miarę zbliżania, zbliżania i oddalania źródła światła do obiektu. Oddalam źródło światła, przybliżam źródło światła. Oczywiście położenie też ma wpływ. Pewnie zauważacie, że te cienie są nieco większe. Dzięki temu wy- wyglądają, no moim zdaniem, ładniej. Mam nadzieję, że mniej więcej wam to pomogło zrozumieć, jak działa światło i jak działa softbox. Żeby nie było, że po prostu jakieś głoszę czarne magie. Dla przykładu wykonam sesję z oświetleniem podwójnym i być może spróbuję jeszcze z potrójnym, żebyście mieli porównanie, co jak wygląda. W każdym razie nie mam dodatkowego sprzętu, który mógłbym ewentualnie nagrywać podczas wykonywania tych zdjęć, dlatego po prostu wytłumaczę, co będę robił, a efekty zobaczycie. Rozchodzi się z grubsza o to, że tak jak w tej chwili Światło, które mam przed sobą, tutaj z boku, doświetlam od tej strony. Tak samo ustawię światło, którym będę wykonywał teraz e, zdjęcia sobie, bez zbroi, bo ubieranie się w to wszystko to jest piekło, znowu jestem sam, więc no nie chcę się męczyć, poza tym jest późno, wybaczcie, może innym razem. Do efektu, który staram się osiągnąć, musicie zabić wszelkie oświetlenie pozostałe, czyli jeśli macie akurat dzień, no musicie zasłonić okna, powłączać światła, ma być ciemno, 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 ciemno. Mają być tylko te światła, które sobie ustawiacie. Akurat takie zdjęcie już zrobiłem prosto w łachmanach z pracy, także sorry, ale to, to jest tylko na, na test. Zachowujemy jedno światło dodatkowe, ale nie, nie używamy go jako dopełnienie, tak jak w tej chwili mam te... Tak to mamy coś jeszcze z tyłu, to znaczy mamy nasze tło, jest zaświetlone, powiedzmy, że odseparowujemy tym światłem siebie od tła. Oczywiście to światło możemy ustawić inaczej. Ja dla przykładu jeszcze wykorzystam te dwa światełka bez głównego światła, tylko dwie ramówki, żeby zobaczyć, żeby pokazać Wam, jak można kreatywnie jeszcze wykorzystać takie oświetlenie. Oczywiście sposobów jest mnóstwo, można się tym bawić, jest to właściwie świetna <laughs> zabawa, polecam Wam coś takiego. Nie muszą być to światła takie kupne, wystarczy właściwie pełne podświetlenie ekranu w telefonie i narzucenie wyświetlaczowi jakiegoś koloru. Oczywiście nie jestem modelem, nie mam bladego pojęcia, jak pozować. Spróbujemy jeszcze z trzema źródłami światła, to znaczy yy, światełko boczne, też właśnie niebieskie, główne źródło światła jak w tej chwili, jedno światełko jeszcze na podświetlenie tła. Zobaczcie sobie, jak to mniej więcej wygląda. Oczywiście wszystkie te zdjęcia są już po obróbce, to nie jest tak, że po prostu wychodzą wam takie, takie zdjęcia prosto z aparatu. Znaczy, jak się bardzo postaracie, to może i aparat wam wypluje coś takiego. Mam nadzieję, że mniej więcej udało mi się jakoś wam zobrazować, o co w ogóle chodzi, jak, wykon- jak wykonuję taką przykładową sesję. Tak przy okazji, moi drodzy, zauważyłem, że prawie połowa widzów jest bez subskrypcji, także jeśli nie chcecie przykładowo przegapić odcinka, to bardzo zachęcam do subskrybowania kanału, tak przy okazji komentowania, jeśli macie jakieś uwagi, chętnie, chętnie ich wysłucham. Jeśli mogę wam z czymś pomóc, bardzo chętnie pomogę. Zjeżdżaj na moment. Słuchajcie, tak się składa, że Janusz w przeszłości całkowicie zapomniał, że ostatnim razem, kiedy szedł nagrywać materiał, Udało mi się złapać troszkę takich zimowych ujęć. No i podczas nagrywania materiału właściwie zapomniałem o nich wspomnieć, więc tym bardziej ich nie pokazałem w poprzednim odcinku, więc możecie sobie je też zobaczyć. To prawie połowa zdjęć zimowych, które <laughs> zrobiłem w, w tym sezonie zimowym. No cóż, dziękuję za poświęcony czas, no i widzimy się w następnym. Trzymajcie się zdrowo, pozdrawiam. Na razie, cześć. To te, te, te cienie, to te, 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 te. Czyli to, co mi w tej chwili świeci po mordzie, przepraszam, e, twarzy, to, ten właści-, to właściwie